Program zawiera audiodeskrypcję. Czołówka programu. Na niebieskim tle animacja planety Ziemia i napis Najnowsze informacje. Wnętrze hali Gminnego Ośrodka Sportu w Suchym Lesie. Sześć mat w żółto-niebieskich kolorach, a na nich młodzi judocy podczas walk w dziewiętnastym Wielkopolskim Międzynarodowym Turnieju Judo w Suchym Lesie. Na ekranie kibice oraz młodzi zawodnicy. Wypowiedź Henryka Kuszy, organizatora turnieju.
Jak co roku spotykamy się pod koniec marca w Suchym Lesie na Wielkopolskim Międzynarodowym Turnieju Judo. Przez pierwsze siedem lat turniej był jednodniowy. Później no, no z powodu popularności tego turnieju, dobrej organizacji, turniej od już no, trzynastu lat jest turniejem dwudniowym.
Wypowiedź wójta gminy Suchy Las Grzegorza Wojtery.
Judo i U K S Gimnazjon są wizytówką naszej gminy, organizowane turnieje, często turnieje rangi międzynarodowej, na pewno w sposób znaczący przyczyniają się do wzmac-, wzmocnienia budowania marki sportowej, marki gminy Suchy Las.
Kolejne, dynamicznie zmieniające się ujęcia młodych adeptów judo oraz trenerów i kibiców. Wypowiedź Henryka Kuszy, organizatora turnieju.
Już po pierwszych turniejach zauważyłem, że warto zapraszać sędziów klasy międzynarodowej, klasy związkowej, bardzo dobrych sędziów, tak? To rzeczywiście wpływa na poziom zawodów i tak dalej. Mamy do współpracy, zawsze zapraszamy naszych byłych zawodników, którzy dzisiaj są studentami, są być może i pracownikami, albo jeszcze uczą się w szkole średniej i oni pomagają nam tutaj na przykład przy sędziowaniu, przy organizacji tych zawodów. To, to że tak powiem, cementuje też naszą, naszą tutaj, yy, naszą grupę. Yy, Samo, samo miejsce, myślę, Suchy Las bardzo, bardzo przyciąga i niejednokrotnie słyszę od rodziców, od trenerów, że bardzo lubią przyjeżdżać do Suchego Lasu. Myślę, że w tej chwili zaplecze tutaj jakby gastronomiczne, hotelowe bardzo się poprawiło. Jak ja wspomnę, co było dziewiętnaście dwadzieścia lat temu, to no, no bardzo dużo się zmieniło. No, obszerny parking, wiadomo, te wszystkie inne rzeczy powodują, że no i chyba historia, już kawałek historii jednak i, i, i ludzie tam mają w kalendarz wpisane, że w marcu się odbywa właśnie turniej judo w Suchym Lesie.
Na pierwszym planie walka dwóch chłopców. Wypowiedź Henryka Kuszy, organizatora turnieju.
W przyszłym roku no, już o tym myślimy, żeby był naprawdę super i nagrody, i, i sponsorów postaramy się, żeby był wyjątkowy ten dwudziesty, dwudziesty turniej. W tym roku na jesień również obchodzimy jubileusz, bo dwadzieścia lat judo funkcjonuje w Suchym Lesie, także to będzie takich kilka miesięcy, gdzie będziemy no, starali się właśnie Podsumować tę nasze dwudziestoletnią historię na terenie gminy Suchy Las.
Medale wręczane zawodnikom. Logo gminy oraz data dwa tysiące dwudziesty trzeci.